Halo, halo, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj w końcu nadszedł czas, żeby, żeby rozłożyć choinkę. Ja wiem, że o tym mówię i mówię, ale tak stoję teraz przy oknie i patrzę, jak pięknie pruszy śnieżek, jak po prostu jest taka śnieżna, świąteczna atmosfera i strasznie mi żal, ale to już dzisiaj przed czas, trzeba ją rozebrać. Także będziemy rozbierać choinkę. Też mogliście zobaczyć kilka przebitek z Krakowa, z Błoni, Błoni? Chyba tak. Byliśmy na chwileczkę załatwić kilka spraw. Także Kraków również zaśnieżony, ludzie chodzą, spacerują z psami, z dzieciami, z dzieciami na sankach, lepią bałwany, także wszyscy bardzo zadowoleni, się troszeczkę odchamiają po tym siedzeniu w domu. A do mnie jeszcze przy okazji przyszedł kurier z zamówieniem, zamówieniem kosmetycznym, zamówieniem takim dosyć zwykłym, dosyć takim codziennym, no bo nie zawsze zamawia się kremy za sto pięćdziesiąt złotych, nie zawsze się e, patrzy na to, żeby, żeby zamawiać kosmetyki naturalne z dobrymi składami. E, także zrobiłam takie codzienne zamówienie, zaraz wam pokażę, o co chodzi po prostu. Także zapraszam na vloga, zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Oto moje zamówienie, właśnie takie e, szybkie, szybki rzut e, zwyklaczków, które mi się pokończyły, a których chciałam zrobić od razu zapas. Pomyślałam, że przysiądę sobie tutaj i pokażę wam to moje zamówienie tak na szybkości. Oczywiście z tyłu możecie zobaczyć mojego pomocnika. I tak, zacznijmy od tych największych butli. Największą butlą tutaj jest cleaner. Cleaner marki Rooney, litrowa butla, mam taką mniejszą do przelania. To się zawsze przyda, to trzeba kupić od czasu do czasu taki zwyklak. Kupiłam też coś na dzień babci. Na dzień babci odżywkę do włosów bez płukiwania, bo babcia nie lubi tego robić, i wielki szampon. Taki zestawik z serii Repair. Takich dwóch odżywek. Zobaczymy, jak jej się sprawdzi.
Ona ma krótkie włosy, kręcone, więc ta litrowa butla to chyba jej starczy na cały rok. Także kolejna rzecz również dla babci to suchy szampon. Suchy szampon, który kupiłam z myślą o tym, żeby, żeby sobie troszeczkę podniosła te włosy, żeby one się troszeczkę odbiły od nasady i myślę, że nie zna jeszcze takiego, takiego wyzdziwiaństwa, także to na pewno też pójdzie do niej. A reszta, co tu jest jeszcze innego? Aha, jest jeszcze aceton. No i troszeczkę tutaj się troszeczkę poszalałam, bo myślałam, że to też będzie litrowa butla, a tymczasem mam tutaj dwieście mililitrów, także patrzcie też na opisy, <laughs> patrzcie też na, na objętości. Ja bardzo często łapię się na tym, że no taka sama buteleczka, taka sama buteleczka, takie same opakowanie, na przykład kawa. Kawy sypane są właśnie w takich samych opakowaniach, no ale po prostu ta objętość, ta waga jest inna, także truskawkowy aceton do hybryd. On jest tutaj taki otwierany z taką pompeczką na wacik, bardzo fajnie. Także no chyba to będę miała jako takie małe podręczne do przelewania z większej butli, bo planuję jednak kupić coś w ten deseń. Reszta kosmetyków, które tutaj mam do pokazania, to są żele pod prysznic, żele pod prysznic, żele do kąpieli. I była w sklepie Make-up promocja, wszystkie były po pięć złotych, niektóre jeszcze nawet były tańsze. I z Luxie wyszła taka nowa seria, możecie zobaczyć, to jest coconut, coconut Ice Cream i Strawberry Smoothie. Zobaczcie, takie urocze opakowania, takie dwa zapachy. I z tej samej serii też jest Rainbow Cotton Candy i Marshmallow. Takie po prostu słodziutkie pianeczki e, i one pachną naprawdę fajnie. Pojemność to jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, no i one były właśnie za pięć złotych te mm, cztery, cztery żeliki. Z takich tańszych żeli kupiłam też żele z Kalosa. Nie wiem, czy wiecie, ale Kalos oprócz odżywek również ma żele. Te były za trzy złote. Te Go-Go były za trzy złote. Jeden pachnie tak bardziej arbuzowo, chyba ten, a ten pachnie tak bardziej cytrynowo i do tego jeszcze Kallos Spa też był za jakieś trzy złote. To są żele pod prysznic. One są po dwieście mililitrów, wszystkie, także myślę, że spoko deal. Nawet dla moich chłopaków, którzy dosyć szybko zużywają tego typu rzeczy. No i jeszcze co tutaj było? Było, był taki żelik, który nazywa się Badedas. Troszeczkę mnie to zmyliło, ale to jest chyba wersja hiszpańska, bo w zdjęciu w sklepie widziałam, że to się ma nazywać Radox, że jest, że wersja, że jest to żel e, angielski, U K, po prostu z U K. E, kolejne, kolejny Borowinowy żel pod prysznic z Bingo Spa. Też był na promoszce, postanowiłam przetestować. Tak naprawdę to jeszcze nie miałam nic z tej marki, więc zaczniemy od, od, od żelu. Jeśli chodzi o ich opakowania, no to niestety no, dupy nie urywają, co tu dużo mówić. No ale spróbujemy, sprawdzimy. No i Adidas Shower Gel, taki zwyklaczek. Także ja tak od czasu do czasu robię tego typu zamówienie. Kupię z pięć sześć żeli właśnie pod prysznic. Mam na dłuższy czas, a mogę coś przetestować, mogę sprawdzić coś innego. Coś innego niż tylko w sklepach. Ostatnio po prostu już miałam dość tych wszystkich żeli, które mogłam dostać w sklepie, w Lidlu, w naszym takim osiedlowym spożywczaku. Także chciałam czegoś innego, a akurat była promocja w make-upie, także takie rzeczy akurat kupuję raczej z tych tańszych, raczej właśnie na promocjach, raczej tego typu. Dajcie mi znać, czy wy robicie też takie zamówienka, takie zwyklaczki, takie zupełnie po prostu codzienne zamówienie, którym tak naprawdę nie ma się czym ekscytować, ale, ale cieszy. Wyszliśmy sobie na spacerek w te piękne okoliczności przyrody zimowe. Czapka na głowie, kaptur na głowie. Przywdziałam moją zimową kurtałkę, khaki od Modasa i Spuziwanek. Przy okazji stwierdziliśmy, że sobie podronujemy. Tam jest Piotr, operator naszego drona. Proszę bardzo. Coś podronujemy, zobaczymy jak, jak to wszystko wygląda zimą. Tak nawet na pamiątkę. Jakby więcej miało nie być śniegu.
Dajesz.